Na konferencji prasowej po meczu OPTeam Energia Polska Decka Pelplin. Mecz zakończył się osiemdziesiąt trzy osiemdziesiąt dwa dla drużyny z Rzeszowa. Z nami jest pan trener drużyny z Pelplina, pan Rafał Knap oraz zawodnik Aleksander Dziekański. Panie trenerze, w pierwszej kolejności poprosimy pana o komentarz do dzisiejszego meczu. Też sobie pozwolę przekazać mikrofon.
To dwa mam trzymać?
<laughs> Dziękuję bardzo.
Dobry wieczór Państwu. Przegraliśmy jednym punktem, de facto przesypiając jedną kwartę. Druga kwarta zaważyła na końcowym wyniku. Zawsze się pamięta ostatnie akcje, niecelny rzut wolny mojego zawodnika, e, otwarta pozycja dla, dla Kacpra Młynarskiego. E, ale to, to, to o takim wyniku decydują szczegóły, szczegóły nawet z początku spotkania. Nerwowa atmosfera, dużo fauli technicznych, niesportowych, ale to znaczy, że dwie drużyny a, są charakterne, biją się i chcą, chcą oczywiście wygrywać, ponieważ ani my, ani Resovia jeszcze nie jesteśmy pewni utrzymania, a bardzo, bardzo nam to jest potrzebne. My, my chcemy też bić się o, o play-offy, ale, ale wiadomo, każde zwycięstwo jest na wagę złota. No, jedynym plusem, to powiedziałem też, też chyba do, do redaktora z telewizji, że dla mnie takie miasto jak Rzeszów powinno mieć co najmniej pierwszą ligę. Jest super infrastruktura, są też ludzie działający w organizacji, którzy tutaj robią wszystko, żeby, żeby to stało na bardzo wysokim poziomie. Jest e, wspaniała publiczność, która, która jest ze swoją drużyną, co też należy pochwalić i, i jak to mówię, szapoba, czapki z głów przed, przed tymi ludźmi. No i, i dlatego chciałbym, żeby ta, ten Rzeszów był, bo Rzeszów mam Rzeszów w pierwszej lidze co najmniej, bo Rzeszów mam w sercu. Tutaj się wychowałem, nieopodal rynku na ulicy Baldachówka. Od znajomych dowiedziałem się po latach, że była to niebezpieczna dzielnica. Jakoś tego nie odczułem, ale, ale do czego zmierzam? Ja chciałbym tutaj przyjeżdżać. Chciałbym przyjeżdżać częściej do Rzeszowa, chciałbym też odwiedzać moich bliskich, chciałbym spotykać się z moją rodziną. No ale już następne razy chciałbym, chciałbym również wywieźć z pięknego Rzeszowa zwycięstwo. No niestety nie udało się. Musimy szybko się pozbierać. Za tydzień bardzo ważny mecz. Zresztą jak dla każdego musimy wyciągnąć wnioski, jak zawsze, i no i wspierać się nawzajem, bo takie porażki bolą, zwłaszcza jak tak długa podróż nas teraz czeka, to troszkę na te plecy jest wrzucone, bo już witaliśmy się z gąską, już byliśmy blisko, I, i nie udało się. Chcę też powiedzieć, że, że nigdy nie, nie wypowiadam się na temat pracy sędziów i, i dalej niech to tak zostanie. Sędziowie to też tylko ludzie, oni też będą analizować, mam nadzieję, ten mecz, bo, bo kilka błędów na pewno zostało popełnionych, ale myślę, że tych błędów w dzisiejszym meczu popełniliśmy my jako drużyna więcej. I ja jako trener oczywiście, bo za to odpowiadam.
Panie trenerze, bardzo dziękujemy. Aleksander, teraz się poprosimy o e, dzisiejszy komentarz do.
Dzień dobry. Dzień dobry. Chciałbym pogratulować oczywiście chłopakom z Rzeszowa wygranej. Pierwsza połowa no, była dramatyczna w naszym wykonaniu. Nie graliśmy naszego basketu i dlatego przegrywaliśmy dziewięcioma do połowy. I po połowie wyszliśmy zmotywowani, wróciliśmy do, do naszej gry, co zaowocowało, że doszliśmy chłopaków z Rzeszowa, no ale ważna trójka Maxa Formeli. No i prawie udany przechwyt na siedem sekund do końca, ale nie udało się potem sfaulować i niestety przegrywamy ten jeden mecz. Ale za tydzień bardzo ważny mecz i trzeba po prostu go wygrać. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Jeśli mamy pytania do pana trenera, to poprosimy tylko o mikrofon, Szymon.
Nie ma pytań. Wszystko powiedziane.
Witam serdecznie na drugiej części konferencji prasowej. Z nami jest trener Resovii Rzeszów, pan Wojciech Bychawski oraz Wojciech Szpyrka. I Wojtek, poprosimy w pierwszej kolejności Ciebie o zabranie głosu i komentarz do dzisiejszego meczu.
Na pewno ciężki mecz na swoim terenie. Wiedzieliśmy, że przeciwnik będzie bardzo fizyczny. Utrzymaliśmy ten mecz. Cieszymy się zwycięstwa, ponieważ takie mecze na styku, gdzie tak naprawdę każdy punkt w każdą ze stron może się przechylić, no to, to tym bardziej nas napawa optymizmem. Teraz jedziemy do Opola, chcemy wygrać ten mecz i, i liczymy na, na to, że w pełni zdrowia mm, zagramy w następnym meczu.
Dziękuję. Jeśli mamy, mamy to pytanie do Wojtka? Dobra, dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Proszę, panie trenerze.
Dobry wieczór. Pan Bóg ma postanowienia wobec mnie solenne, także nawet jak przez pięć dni z rzędu mówię, że będę się gryzł w język, to niestety nie da rady, ale tak jak mówiłem na którejś z konferencji, to co mówię i to co czuję i to, że mówię to szczerze, to utożsamia mnie jako człowieka. Przede wszystkim wielkie gratulacje dla mojej drużyny, dla mojego zespołu za znakomity mecz, bo w tym zestawieniu i w, tej sytua- w tych sytuacjach, które były na boisku, to warto powiedzieć, że to jest spektakularne osiągnięcie. Graliśmy dzisiaj bez Dawida Zagły, bez Maćka Koperskiego, w wąskiej rotacji, ale czasami tak w życiu bywa, że problemy zdrowotne, kłopoty jednego gracza Budują kolejnego, znakomite wejście dzisiaj w mecz, szczególnie Wojtka Szpyrki, który bardzo długo czekał na to, żeby dostać ważną szansę. Dostał ją i oddał Resovii, myślę, to, co dostał od Resovii. Dostał serce i ma wsparcie i, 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 i takie, nie wiem, trybuny go uwielbiają i go niosą, bo jest człowiekiem stąd, jest cichym, pracowitym, pokornym chłopakiem. Oddał to z nawiązką dzisiaj, bez względu na to, co się wydarzy gdzieś tam później. Także cieszę się bardzo i winszuję sobie, że w sytuacji zdrowotnej, jaką mamy, będzie musiał brać odpowiedzialność na siebie. Cieszę się, że zespół dźwignął ten mecz, bo po dwudziestu punktach w pierwszej kwarcie Saszy, w drugiej tylko dwa i tutaj świetna, odpowiedzialna gra pozostałych zawodników. Natomiast cóż, no końcówkę sprokurowaliśmy sobie sami, ale sprokurowaliśmy sobie ją sami w związku z czymś, co się działo wcześniej. Ja mam świadomość tego, że pewnie zostanę za to ukarany, być może finansowo. A, natomiast ja nie dam rady przechodzić koło takich rzeczy naprawdę, bo wydarzenia, zwłaszcza z początku trzeciej kwarty, to co, to co tak naprawdę wydarzyło się ze strony jednego sędziego, to ja myślę, że jak ktoś ogląda to, to zamiast zastanawiać się nad moimi słowami, to proponuję, żeby ktoś to zobaczył i zastanowił się, czy tak powinno to wyglądać. To, co robimy, jest odpowiedzialnym, drogim przedsięwzięciem, ale również emocjonalnym, opartym na, na ludzkim zdrowiu, ludzkim zaangażowaniu. I po to jest trójka sędziów, żeby jeśli jeden przez jakiś czas robi takie rzeczy, to żeby pozostała dwójka nad tym czuwała. Oczywiście łatwo jest potem powiedzieć, że zawodnik zachował się tak inaczej. No w następstwie takich, a nie innych reakcji. Naprawdę to jest, tak nie powinno się karać tych młodych ludzi, bo, bo na to nie zasługują, zwyczajnie. Ja nie mówię o błędach linii, czy, czy, czy że ktoś, nie wiem, zrobił kroki, czy nie zrobił kroków. Wiemy, o czym mówię i, i to jest chyba oczywiste. Przykre to jest dla mnie, jest mi smutno z tego powodu, bo jestem kolejnym trenerem, który w tym sezonie o tym mówi. Nikt naszego głosu nie słucha, nie wyciąga z tego wniosków i jak przegrywam mecz albo, albo, albo mi się nie udaje, to jestem zwalniany. Moje dziecko nie ma co jeść, nie ma za co spłacać kredytu. Czemu odpowiedzialność jest tylko wyciągana z jednej strony? Tego nie wiem. I nie rozumiem. Tak, wiem, słyszę. Jakieś tam konsekwencje są. Hmm. Przekonamy się w obsadzie w przyszłym tygodniu. Tyle może na ten temat. Bardzo cieszę się. Dziękuję drużynie przeciwnej za, za zawody. Myślę, że zagraliśmy, stworzyliśmy wspólnie dobre widowisko. Drużyna trenera Knapa gra zawsze agresywnie, ofensywnie, jest pomysłowa. Gra oparta jest na pułapkach różnych e, ciekawych zagraniach koszykarskich. Każdy mecz przeciwko trenerowi Knapowi również uczy. To, to tego trzeba się, te, tego trzeba być świadomym. Tym bardziej cieszę się, że udało się ten mecz wygrać i, i tak jak wspomniałem, kolejnych dziewięć ciężkich meczów przed nami i tutaj biorąc pod uwagę to, jak grają inne drużyny i co się dzieje tutaj, naprawdę nie można być, to obawiam się, że do ostatniej kolejki nie będzie można być niczego pewnym, więc niestety, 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 w sumie po to jest sport, żeby były emocje, więc trzeba walczyć i, i, Starać się wygrywać. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Jeżeli mamy pytanie do pana trenera, to bym bardzo prosiła o zabranie mikrofonu i
Dzień dobry, panie trenerze. O tą trzecią kwartę zapytam, to nie było tak trochę, że w niej podaliście rękę rywalom, że oni wrócili do tej gry, że się tak troszkę rozkręcili?
Wie pan co, tak, ale to ja o tym wspominałem, nie chcę tego rozwlekać. No wie pan, przy ranie dziewięć plus dziewięć, przy prowadzeniu dziewięć dla nas, zrobił się tam run z, z, z przyczyn tak, jakie widzieliśmy na boisku. Wie pan, podajemy rękę, no my walczymy i gramy, no ale to nie damy rady grać przeciwko takim sytuacjom. No, no dobra, błędy się zdarzają w sporcie. Ja kiedyś miałem jeden na moje uwagi dotyczące sędziowania, kiedyś też jeden z komisarzy, już nie będący komisarzem, odpowiadał mi, ale ja nie mam, ja, ja pana nie obwiniam, że pana zawodnicy nie trafiają wolnych, a pan obwinia sędziów, że, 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 że źle sędziłem, czy coś takiego. No zawodnicy są po to, żeby popełniać błędy. No i to klub im za to płaci, klub ich za to rozlicza. My robiliśmy błędy, ale bez względu na ilość błędów mam prawo oczekiwać tego, żeby być traktowany tak, jak powinienem być traktowany na boisku i tyle. Jak są takie sytuacje, wdrażają się emocje. Oczywiście, być może ten to przewinienie techniczne dla Saszy w końcówce było słuszne, ale z czego ono się wzięło, z czego ono wynika? Apeluję u władz ligi od naprawdę dwóch tygodni, u różnych osób. Temu chłopakowi stanie się w końcu krzywda. Od pięciu meczów jest polowanie na niego. Dlaczego? Bo zszedł do ligi gracz, który, umówmy się, przynajmniej ofensywnie przewyższa tą ligę o głowę. I my zamiast chcieć być lepsi, uczyć się go bronić, grać przeciwko niemu lepiej, być, rozwijać się, to co my robimy? Staramy się od pięciu meczów zrobić mu krzywdę. Wystarczy przejrzeć mecz w Łodzi, co się stało, co się działo. Deptanie po achillesach, łapanie, przepychanie. W końcu zrobią krzywdę temu facetowi. Dlaczego? Bo umie grać w koszykówkę, no i potem się dziwi, że on nie wytrzymuje ciśnienia. No jak ma wytrzymywać ciśnienie? Ile można sobie pozwalać na takie rzeczy? I przed każdym meczem słyszę, tak, sędziowie zwrócili na to uwagę. I kolejni zawodnicy biegają, robią mu krzywdę, robią mu na złość. Jest okej, tak musi być. Nie, tak nie musi być. Choćbyśmy pięciu obcokrajowców tej ligi wprowadzili, jak nie zmienimy kultury wszystkiego, o czym mówię, to nie będziemy nigdy lepsi. Bo mając lepszych w lidze, powinniśmy się starać od nich uczyć, rywalizować z nimi i być po prostu, jak wspomniałem, lepszym. Ja zawsze porównywałem to do, do, do porównania takiego. Już kiedyś chyba mówiłem, czym się różnił Michael Jordan od LeBrona Jamesa. Michael Jordan zawsze chciał grać przeciwko najlepszym, a LeBron James zawsze gra z najlepszymi i zbiera ich do siebie. I u nas jest tak samo. Albo podobnie. Grajmy przeciwko najlepszym, ale grajmy w koszykówkę, a nie grajmy w M M A, bo momentami obrona e, przeciwko Michelu to jest M M A. Ja wiem, że trenerzy się przygotowują tak do tego, ale tak jak powiedziałem, stąd potem się dzieją takie sytuacje. W trzeciej kwarcie, w końcówce meczu. No, mogliśmy na własne życzenie ten mecz przegrać końcówką, taka jest prawda. Będąc naprawdę w pewnym momencie zmęczeni, ubodzy ofensywnie. Na szczęście się udało, cieszę się bardzo i, i cóż, super.
dziękuję bardzo.
Dziękuję panowie bardzo. Dziękuję.
Dziękuję pięknie.